Właśnie, bo miałem dokończyć smak tego piwa. Tak, to ja.
Podejdziemy do samochodu.
Oczywiście. To ja przeszkadzałem temu panu.
Gdzie pan mieszka?
Tutaj w Pruszczu.
Coś więcej? Coś dużo. Adres.
Ojejku.
No.
Tutaj koło Biedronki, ale o co chodzi?
Wejdziemy do środka tam. Do środka.
Przecież ja go nie obraziłem, nie wyzywałem go nawet.
Kogo? Kogo?
O co pan mówi?
Ale na dołek proszę mnie nie zawozić.
Nie, nie będziemy pana zawozić. Tu pan ma usiąść tutaj.
O, dziękuję.
Co pan teraz tam nagrywa?
Live'a.
Z kim pan nagrywa?
1100 wyświetleń jest.
Na razie pan to wyłączy.
Pana dokument jakiś ma pan?
Przy sobie mam w portfelu, no. On zgłosił, że...
Kto on?
Znaczy ten pan.
Kto on?
Ten pan zgłosił pewnie, że kurde piwo pije na klatce schodowej. Poproszę ten. Znaczy...
Dał to zapisać, proszę.
No, już daj. Panie, ja tam nie miałem złych zamiarów, no po prostu, no. Chciałem sobie piwo na klatce schodowej wypić.
No, a kogo jest klatka?
Ten.
No nie moje, to nie jest moje.
No i właśnie, no i w czym jest problem?
Aha,
No, nie wchodzi się na czyjąś klatkę, jeżeli nie jest pan proszony.
czy nie można nie pić u siebie?
U siebie pan może pić, dlaczego nie?
Aha, czyli nie można nie pić nie u siebie.
Po prostu nie awanturować się, nie wchodzić gdzieś tam komuś na klatkę i się nie awanturować z nimi.
Jest to logiczne.
I to wszystko, tak?
Ale to niby, to nie, no jo, no kuma o co
Tu ludzie mieszkają, jest niedziela.
No to wszystko.
chodzi, no.
Jest wiele lepszych miejsc, gdzie można sobie piwo wypić, prawda?
Ja tam piwo to wszędzie lubię wypić. Wszędzie mi inaczej smakuje.
Gdzie pan mieszka?
No tam w dowodzie osobistym.
Nie ma w dowodzie.
Nie no.
To są nowe dowody i w nich nie ma adresu.
Aha. Czy...
Pan teraz nagrywa?
Nie no, panie.
Z naszych samochodu nie możesz tutaj nagrywać.
Oglądam jakiś filmik.
No to na razie poda mi pan swój adres. Bez
No dokładnie, no.
pana.
Ale ja się zastanawiam, czemu ludzie zgłaszają takie pierdoły.
Ja się zastanawiam. Co?
Jest okej.
Ja się zastanawiam. Zameldowanie jest też tak?
Tak, dokładnie, to jest to samo.
Nie, ja się do kolegi pytam.
Wesel Platon 30, no.
No. 30 na 3. Po pierwsze, może warto by było się zastanowić, w jakim celu pan chodzi po czyichś klatkach. Bez celu. O to chodziło. Tu pani będzie chciała wyjechać.